Siema, siema, witam na odcinku z CaseHuga na moim kanale. Wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie 3000 zł, wpłacając z moim kodem minimum 21 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web, Bayonetta Night, Kałaszka Asimowa, AWP Hyperbestia, AWP Whitefire, Emeczkę Mecha Industries i Digra Printstream. Jest to wszystko dla was, co tutaj widzicie na ekranie, wszystkie te skinki lecą do was za to, że wpłacacie z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, wszystko leci do was, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik tutaj Grabidal18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki. Jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie minutkę. Pamiętajcie, żeby kliknąć sobie tutaj zastosuj, bo inaczej mój kod się nie zaliczy i nie będzie mieli szansy na wygranie 3000 zł, nie dostaniecie 10% więcej do wpłaty, no i nie będziecie wspierali mnie. Więc te trzy aspekty po prostu dają wam, jak klikniecie tutaj zastosuj, wpiszecie kodzik Grabidal18, najważniejsze to jest najważniejsze. Oprócz tego tutaj macie nagrody za level, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo za te najwyższe levele, bo ja tutaj ponad 100 koła już będę miał za kolejny level, o ile uda się go wbić, bo no idzie już tutaj ciężko, tym bardziej, że wszystko przegrywamy, niestety. Oprócz tego tutaj macie darmowe skrzyneczki, co 24 godziny każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj legenda. I pyk, dostajemy sobie Shadow Jersey Tiger Tooth, więc naprawdę fajnie. Poza tym mamy evencik w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymacie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce z Karambit Doppler za prawie 12 tysięcy, naprawdę gruba nagroda. Tutaj w ogóle o, jakiś Polak jest na top 2 i sobie może zgarnąć takiego Gamma Dopplera, także naprawdę fajne to są koski, rękawiczki lub skinki po prostu, no ogólnie mega fajne to jest. Tutaj sobie możemy strzelić skinka i zobaczmy, MSK Baskill za 94 zł, więc naprawdę fajnie. Poza tym jeszcze mamy marketplace, w marketplace możecie sobie kupywać skrzyneczki teraz i to te takie nowsze, z tego co widzę, więc naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Czy możemy jakoś kupić? No skupmy sobie to po prostu. No emeczka, no nie poleciało, no nie poleciało. Ale właśnie, mamy tutaj trzy nowe skrzyneczki. Bike, Snake i Lord. I dzisiaj się nimi zajmiemy, bo ich nie było wcześniej, a tu jeszcze jest Guard. Tu mamy nawet cztery nowe skrzyneczki. Cztery nowe skrzyneczki. Te były. Ja otwierałem, a tu też piszę nowe, ale no one były. To są te, których nie otwierałem, więc się nimi zajmiemy. No tak, no bo te wszystkie, co mają napis nowe, to ja otwierałem, ale tych nie otwierałem. Także pójdziemy sobie na batelkę oczywiście. No i tak, zrobimy sobie tak. Gdzie są te skrzyneczki? Mamy tutaj Guarda. Damy sobie go 4 razy. Mamy Bike'a, mamy Snake'a i mamy Lorda. I po razie na Jokerze wystarczy nam. No prawie. To jakbyśmy jedną skrzynkę wywalili. Ile nam tutaj? 400 zł. To wywalmy sobie Jednego snake'a. No i jest git. I na 3 osoby solo. Chcę w końcu wygrać solo na 3 osoby, bo ostatnie odcinki naprawdę nam nie idzie. Może te nowe skrzynki przyniosą nam szczęście. Na początku są skrzynki zwykłe, na końcu mamy po jednej sztuce na trybie Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans i to są moje ulubione skrzyneczki. No zobaczymy jak pójdzie. Zaczynamy od prowadzenia, więc naprawdę fajnie. Póki co prowadzimy. To skrzynka za 34 zł. No w sumie nic jakiegoś super nie dała. Ale oj, teraz 88 zł. Okej, a nie, jednak nie okej. To jest, aha, myślałem, że to jest ta MK, to wiecie, o ta, że to jest to. A nie zwróciłem uwagi, że to jest Hellfire. No i robi się problem, robi się problem. Byle byśmy nie mieli najmniej, bo jak znowu na underdogu byśmy wygrali, to będzie mi przykro. Przechodzimy do skrzynki za 450 zł. Pierwszej nie ma nic ciekawego. Druga skrzyneczka. Oj, ja już tam widziałem tego butterfly'a, a tutaj koronka. Jaka koska? O Jezu, za 5 koła. Ze skrzynki za 450 zł, no to jest game changer. Sporą przewagę sobie zrobił bot tak. No jest problem. Teraz skrzynka za 800 zł. Rękawiczki dla niego. Dobrze, że nie jakieś drogie. Tutaj koska. Spoko. Dwie jeszcze takie skrzynki i zaczynamy prawdziwą zabawę. Ostatnia. No nie, no nie, no nie, no jest problem. Jest problem, mamy sporo do nadrobienia i teraz 4 najważniejsze skrzynki. Pierwsza totalny syf. Totalny syf, no ale teraz to najdroższe. Proszę, koronka. Mamy koronkę, mamy koronkę. Co prawda z nie najdroższej skrzynki, ale tutaj też może być grubo. I ile te rękawiczki? 13 koła. A ile były te? A to były najdroższe. To dobrze dało, to dobrze dało. No tutaj 2,5 dla przeciwnika i najważniejsza skrzynka. 5,5 koła. Koronka wygraliśmy. Oj, może być lipa. To jest lipa, to przegraliśmy to. Przegraliśmy to. No, znowu na ostatniej skrzynce. Znowu na ostatniej skrzynce. Znowu. Już nie, chociaż nie mieliśmy najmniej, ale już nie wiem, co ja mogę zrobić, widzowie. Znowu ostatnia skrzynka. I znowu to samo. Jak to jest, widzowie? Jak to jest? No nie wiem, czy ogólnie teraz taki pech jest, czy wy też macie takiego pecha? No nie wiem. Stwórzmy sobie Blaze'a jednego. Nie wiem, możemy sobie tutaj jeszcze strzelić. Może zbieramy tej skrzynki za 450, bo ją otworzyliśmy 3 razy. Ale no. No mamy no tą skrzynkę, no zróbmy ją na koniec, ale jest problem. Gdzie ona jest? Tutaj.
No nie wiem, no to by nam musiał najlepszy drop polecieć. Jakiś tam, żebyśmy się odbili. Jest koronka, jest na to szansa. Mała, ale jest. Daj nam butterfly'a. No nie ma butterfly'a, ale jako tako się odbiliśmy. Możemy zrobić jeszcze jakąś skrzynkę za 4300. No Jokera. I... Co możemy zrobić sobie? Za 4300, za 4300. Co moglibyśmy sobie dać? Moglibyśmy sobie dać dwie takie. Dwie takie. To nie są najnowsze, ale niech będzie. Co tu jest najlepsze? No Ruby. Nie obraziłbym się, byśmy się odbili. Okej. Aha, to za 5. Nie zwróciłem uwagi na tego butterfly'a. Chciałem powiedzieć, że okej, no i nie jest okej. No i skończyliśmy klasycznie. Ostatnia skrzynka, widzowie, jak zawsze. Mam nadzieję, że wam leci lepiej i że jak płacacie z moim kodem, no to wygrywacie po prostu. Pamiętajcie, że macie 3000 zł do wygrania z moim kodem. Czym więcej płacacie, tym macie większą szansę na wygraną. A my oczywiście zapewne widzimy się jutro, także trzymajcie się, ale łapka w górę, subik z dzwonkiem, yo!